Conrado Moreno, postać znana głównie z programu Europa da się lubić, zyskał szereg fanów i znaczące uznanie w polskim świecie medialnym. Jego przygoda z telewizją rozpoczęła się w młodym wieku 21 lat i od tego czasu przeszedł niezapomnianą drogę. Już za sobą ma występy w wielu popularnych programach rozrywkowych, takich jak Taniec z gwiazdami, Gwiazdy tańczą na lodzie oraz Fort Boyard. Jednak czas płynie nieubłaganie, a od momentu, gdy ostatni odcinek Europy da się lubić trafił na ekrany, minęło już sporo lat. W minionym miesiącu, dokładnie 22 listopada, Conrado obchodził swoje 44. urodziny. Ciekawe, czym obecnie zajmuje się ta charyzmatyczna osobowość. Po intensywnym udziale w programach telewizyjnych Moreno przeszedł na poważnie do konferansjerki. To nowe wyzwanie pozwoliło mu na jeszcze większe wyrażenie siebie i rozwijanie swojego talentu. Dziś, jako czterdziestolatek, nie tylko że prowadzi imprezy, ale również współtworzy własny podcast oraz audycję radiową pod tytułem Życie jak w Madrycie, emitowaną w radiu RDC. W programie rozmawia z interesującymi gośćmi o ich nietypowych pasjach i drodze do odnalezienia własnego miejsca na ziemi. To z pewnością jest jedno z jego większych spełnień zawodowych. Patrząc wstecz na ostatnie 20 lat, Moreno zauważa istotne zmiany w swoim życiu. W najnowszym wpisie na Instagramie podkreślił, że z biegiem lat zyskuje spokój i mądrość, co pozwala mu na bardziej intymne przeżywanie życia. Nauczyłem się akceptować rzeczy, na które nie mam wpływu i cieszyć się chwilami, które są dla mnie ważne, zauważył, fascynując tym swoich zwolenników. Jego słowa pełne głębokiej refleksji skłaniają do myślenia o własnych przemyśleniach i emocjach. Opisana przez niego droga akceptacji doświadczonych wydarzeń to istotna lekcja dla każdego z nas. Nie można jednak pominąć głośnej sytuacji, która przez lata stała się symbolem jego telewizyjnej kariery. Wiele osób pamięta, jak Conrado zaliczył pechową wpadkę na skuterze podczas jednego z odcinków Europy da się lubić. W rozmowie z Plejadą przypomniał sobie ten trudny moment. Przez wiele lat moją obroną przed powszechnym utożsamianiem mnie z wjazdem na skuterze był dystans i otwarte nawiązywanie do tego incydentu. Uśmiechałem się z siebie samego, przyznał szczerze. Jego odwaga w konfrontacji z przeszłością oraz zdolność do żartowania z samego siebie pokazują, że umie odnajdywać pozytywne aspekty nawet w trudnych chwilach. Przypomniał również, że przez te 20 lat nikt nie zapytał go o to, jak radzi sobie z tym dziedzictwem, co otwiera ciekawą dyskusję na temat wsparcia w mediach i osobistych doświadczeń. Moreno dzięki swojej pasji i determinacji zdołał zamienić niełatwe chwile w lekcje życiowe. Jego rozwój na scenie medialnej, tak jak i w życiu osobistym, jest świadectwem siły ducha i umiejętności przekształcania przeciwności w wartościowe doświadczenia. Dziś możemy śledzić jego dalsze losy nie tylko w radiu czy podcastach, ale także w inspirujących wpisach, które dzieli ze swoimi fanami na platformach społecznościowych.